Słuchajcie, ciekawą rzecz się dowiedziałem przed chwilą. Okazuje się, że to, co zwiedzałem dzisiaj, a zwiedzałem dwa obiekty, pierwszym z nich był tartak. Dlatego też pozostałości tych wiórów, specyficzne maszyny. A dowiedziałem się tego właśnie od pana, który tam obok w sklepie robił zakupy. Dlatego też dzisiaj śmiesznie, bo kręcę tak naprawdę już na samym końcu po zwiedzaniu. No ale warto chyba to było dodać tę informację. Tak. Witajcie na kolejnej wyprawie. Dzisiaj wejdziemy w miejsce, w którym miałem okazję być latem, ale którego nie sfilmowałem. Może dzisiaj będzie ku temu okazja. Już widzę, że stan jest gorszy niż był ostatnio. Już tu jest rozerwane. No ale nic. Tu obok też jest ciekawy budynek, ale nim się zainteresujemy później. Może być mnie gorzej słychać, bo mówię przez maseczkę. Pytanie, co to było? Jakaś fabryka? Jakiś mały punkt produkcyjny? Ciężko jednoznacznie stwierdzić, ale na pewno jest tutaj kilka ciekawych rzeczy, których można, które można sobie obejrzeć. Ciekawe maszyny, małe podziemia. Zacznijmy od tego. Hmm. Myślę, że najciekawszym elementem to to jest ta maszyna. Nie mam pojęcia, do czego to było, ale z tego, co tu widzę po tych ścinkach, to jest związane z drewnem.
Tutaj jeszcze stara tablica przyrządów. No raczej niesprawna. Ech, ponoć tu jakbym nadusił, to coś by się w świecie zmieniło. Więc nie będę już tego robił. Eee, nie będę kaleczył języka niemieckiego. Niemniej jednak tu pod nóżki muszę troszkę też uważać, bo niektóre dechy się zapadają. Tu jest za to jakiś fajny, stary pojazd. Wow. Co to było? Zaraz postaram się zerknąć. Może tu będzie trochę lepiej widać. Czy to jakaś to... Nic nie widać lepiej. A raczej ten pojazd został tu po prostu zaparkowany w oczekiwaniu na lepsze czasy, które już chyba nie nadeszły po prostu. A tu jest jakaś, jak to nazwać, jakiś taśmociąg. I on tu chyba wchodził pod spód? Czy to jest tak po prostu schowane? Też ciężko stwierdzić. Nie znam się na tego typu rzeczach. <laughs> Fajne koła, już pokryte osadem takim zielonkawym. <clears throat> Ciekawe, czy tu jest jakaś tabliczka znamionowa. Coś takiego. W niektórych miejscach widać, jakby nie wytrzymały już te dechy, bądź ta konstrukcja tutaj betonowa. Ale jest zejście do piwnicy. Ja sobie trochę się zniżę, ponieważ no właściwie się nie będę zniżał. Im mniej, im bardziej ktoś kombinuje, tym jest bardziej widoczny.
Wejdziemy sobie. No graciarnia jak nic. Czekajcie. O. Jakiś... Czyżby to było do rur? Do ocieplania. Tutaj zostało jakieś baniaki. Chyba to nie jest podpora stropu. Co? Zobaczcie, tutaj ta machina jest. Jakiś numer. Tu zjeżdżało drewno. Nie wiem, nie mam pojęcia, co tu mogło być. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, piszcie w komentarzach. Może coś ciekawego wy mi powiecie na ten temat. Tu jeszcze było wejście do sklepu. Zobaczymy, czy się uda tam dostać. Tu też widać, że o, nawet jest jeszcze pozostałość po jakimś silniku, który tu sobie jeździł. Nie wiem, co to jest to. O. Częstochowska Fabryka Urządzeń Mechanicznych. Wycinarka młoteczkowa. No to widzicie, coś się dowiedziałem. Waży pod dziewięćset kilo. Proszę bardzo. Na suwnicy się porusza. Włącznik główny. No fajny klimacik, co? Spróbuję jeszcze wejść do sklepu. Tu obok pewnie jest zamknięty. Uuu. Cichy urbex. Nie chcę być też tak bardzo na widoku, a pewnie będę. Dobra, w sklepie nikogo chyba tam naprzeciwko nie ma.
Aha. Też różne pozostałości jeszcze. Śmieci. No tu jest zamknięte, więc nie ma co się ładować. Po drugie, bardzo byłbym na widoku. Znaczy mi jakoś wielce nie zależy. Dobrze, porobię kilka zdjęć i może jeszcze uda mi się wejść w jedno miejsce. Ale jeszcze tu sfilmuję, żeby był pogląd, jak to się prezentowało.